Szkoła podstawowa w Sadowiu po raz kolejny udowadnia, że bezpieczeństwo może iść w parze z dobrą zabawą. Placówka bierze udział w ogólnopolskim konkursie Odblaskowa Szkoła, promując noszenie elementów odblaskowych i bezpieczne zachowania na drodze.
Są zadania, które są proponowane przez organizatorów, czyli konkurs wiedzy, konkurs plastyczny, nagranie piosenki o tematyce właśnie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, nagranie filmu, a pozostałe to już nasze, nasza inicjatywa.
Jednym z najciekawszych punktów akcji była odblaskowa dyskoteka. Uczniowie przyszli ubrani w świecące kamizelki, opaski i breloki. Wszystko po to, by pokazać, że bycie widocznym może być modne i potrzebne.
Warto, żeby być bezpiecznym zarówno na drodze, jak i po prostu w ciemności, żeby być bezpiecznym.
Taka dyskoteka odblaskowa ma na celu zachęcić uczniów, aby nosić odblaski.
Odblaskowa inicjatywa wyszła także poza mury szkoły. W liceum w Opatowie odbyła się akcja profilaktyczna dotycząca bezpieczeństwa na drodze.
Dzisiejszy dzień w Bartoszu będzie nie tylko cenny, jeżeli chodzi o wiedzę i umiejętności, ale na pewno przysporzy wiele wspaniałych wrażeń.
Pokażemy młodzieży, jak zachowywać się w przypadku nagłego zatrzymania krążenia, jak prawidłowo wykonać resuscytację krążeniowo-oddechową, jak zachowywać się w przypadku epilepsji, zadławień i jak poprawnie wykonać pozycję boczną.
W spotkaniu uczestniczyli policjanci, którzy przypomnieli zasady poruszania się po zmroku i rozdali uczniom odblaski.
I przy naszym udziale, z naszą pomocą i z naszym wsparciem będziemy uczyć dzieci niepełnosprawne zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Dzieci będą sobie mogły spróbować swoich sił na rowerze na takim symulowanym miasteczku ruchu drogowego. Będzie wyznaczony tor, znaki drogowe, przejścia dla pieszych i to będzie taka żywa lekcja nauki bezpieczeństwa w ruchu drogowym zbliżona do warunków rzeczywistych.
W działania włączyli się również wychowankowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Jałowęsach. Wspólne zajęcia były okazją do integracji i wspólnego promowania idei widoczności na drodze.
Właśnie utrwalanie tych zasad bezpieczeństwa podczas ruchu drogowego jest niezwykle istotne. Często słyszymy, że tym wypadkom niestety ulegają również dzieci czy młodzież.
Konkurs Odblaskowa Szkoła pokazuje, że edukacja może być ciekawa i angażująca. Dzięki takim inicjatywom młodzi ludzie uczą się, że bezpieczeństwo to nie tylko obowiązek, ale też wspólna sprawa.
To jest słyszę, widzę, czuję. Słyszę, że oddycha, widzę, że klatka piersiowa się unosi, no i czuję na policzku oddech. Ile wykonał oddechu?